Siemanko mordeczki, a sorry, poczekajcie, bo muszę sobie tylko tę kubkę jedną z wielu, które mam, gier przerzucić, bo pewnie zasłaniały mnie. I teraz powinno być w miarę lepiej. Witam was, moi drodzy. Jak tam weekend? Słyszałem, że serwery PlayStation padły i sporo osób nie mogło grać. Jeśli tak, to naprawdę współczuję. Ja nie wiedziałem. Może dlatego, że grałem na płycie w Kingdom Come Deliverance 2 i nagle ktoś mi poinformował z moich widzów, że ej ty, ale w ogóle serwery PlayStation padły. O. I wiecie co? Współczuję. Współczuję wszystkim osobom, które kupują wersję PlayStation bez napędu. Współczuję wszystkim osobom, które kupują wersję digital, jeśli chodzi o gry. I to nie jest tak, że chcę dzisiaj trollować, ale chciałbym powrócić do tematu, który wałkuję od kilku lat i będzie to chyba trzeci materiał, w którym chciałbym poruszyć, jak ważny jest aspekt posiadania fizycznych kopii gier, których mam naprawdę multum w domu. I chciałbym wam polecić i przekonać was do tego, dlaczego warto mieć swoje płyty. Oczywiście tutaj będę mówił jako konsolowiec, jako człowiek, który gra od zarania dziejów na konsolach. Wiadomo, że na PC-cie będzie ciężej. PC-ty od dawna nie mają CD-ROMów, PC-ty od dawna korzystają z kodów do gier, PC-ty od dawna korzystają z platform Steam, Epic czy też tym podobnych. Jednak ja jako osoba, która posiada przede wszystkim gry na konsoli, chciałbym was, moi drodzy gracze, dziś zachęcić tym materiałem i porozmawiać z wami otwarcie o kilku ważnych aspektach, dlaczego warto posiadać właśnie swoje płyty. I w dzisiejszym materiale tego się dowiecie. Zapraszam. Nie ukrywam, że gdy dowiedziałem się, że jest naprawdę jakaś masowa awaria PlayStation, to mówię sobie wow, no to coś niecodziennego, ale z drugiej strony ma prawo się wydarzyć. Mało tego, przecież to wszystko bazuje na połączeniu internetowym. A co kiedy wasz dostawca internetu zawiedzie? Kiedy coś się wydarzy właśnie z platformą, na której macie swoje tytuły. Do tego jeszcze chciałem podkreślić, że pamiętajcie, że po ostatnich oficjalnych komunikatach, choćby ze Steama, to wiecie, że większość z tych platform to tylko udostępnia wam, wypożycza tytuł, nie stanowi ten tytuł waszej pełnej własności. I dlatego chciałbym dzisiaj, słuchajcie, troszeczkę z wami o tym porozmawiać, bo to są rzeczy ważne, których nie powinniśmy zapominać, o których powinniśmy mówić i które powinniśmy dbać. Pamiętajcie, że nasza bierność, czy też po prostu milczenie w danych momentach jest tylko i wyłącznie cichym przyzwoleniem na dalsze działania koncernów i wielkich korporacji, które cały czas będą tylko i wyłącznie patrzyły na tabelki, cyferki, na Excel i na zyski.
Jeśli będą mierzyć w swoich eksperymentach, że będą chcieli odchodzić od płyt, a wy będziecie ślepo kupować tytuły cyfrowe, no to wtedy będzie po prostu klops i dojdziemy do tego momentu, że nie będzie płyt. A wtedy pomyślcie sobie, że taki wydawca będzie mógł w ogóle już dyktować wam cenę, no bo przecież co? Na razie jeszcze mamy ten wybór i o ten wybór walczmy, bo jeśli mamy do wyboru na ten moment wersje cyfrowe i wersje pudełkowe i będziemy wybierać wersje cyfrowe, no to oczywiście summa summarum wydawca stwierdzi, ej, po co inwestować w te pudełka? Dawajcie od razu już wersje cyfrowe i my będziemy to ślepo iść, ograniczymy się do tego, że będą tylko i wyłącznie wersje cyfrowe, a potem co? Nagle nam zarzucą takie ceny z kosmosu, że nic już z tym nie zrobimy, bo będziemy od tego uzależnieni i nie będzie od tego odwrotu. I teraz słuchajcie, w kilku punktach chciałbym wam powiedzieć, dlaczego warto te płyty cały czas szanować i starać się walczyć o to, żeby nie dawać powodu dużym firmom, żeby odeszły od tego typu produktów. W dobie rosnącej popularności platform cyfrowych, takich jak Steam, PlayStation Store czy Xbox Masterplace, coraz więcej graczy decyduje się na zakup gier w formie cyfrowej. Jednak fizyczne wydania gier na płytach CD nadal mają wiele zalet, które sprawiają, że są lepszym wyborem dla wielu osób. Oto kilka powodów, dla których warto postawić na gry w tradycyjnej, fizycznej wersji. Pierwsze. Poczucie własności. Kupując grę na płycie, masz fizyczny dowód jej posiadania. Wersje cyfrowe są często jedynie licencjami, które mogą być anulowane lub usunięte przez wydawcę lub platformę dystrybucyjną. Płyta CD gwarantuje, że gra pozostanie w twojej kolekcji tak długo, jak będziesz jej potrzebować. To ważne, zwłaszcza w kontekście historii branży, gdzie wielokrotnie zdarzało się, że gry cyfrowe znikały z dystrybucji, a gracze tracili dostęp do swoich zakupionych tytułów. 2. Brak uzależnienia od serwerów. Gry cyfrowe wymagają aktywnych serwerów do pobrania lub uwierzytelnienia. Jeśli serwer zostanie zamknięty lub wystąpi awaria, użytkownik może stracić dostęp do zakupionej zawartości. W tym wypadku choćby zobaczcie historię sprzed weekendu, gdzie PlayStation Store po prostu zostało wyłączone. Wystarczy spojrzeć na przypadki zamknięcia serwerów dla niektórych starszych tytułów. Gracze tracą możliwość ich pobrania, nawet jeśli wcześniej zapłacili za grę. Płyty CD działają niezależnie od serwerów, co daje większą pewność długoterminowego dostępu do gry. Oczywiście przy warunku, że gra nie wymaga stałego dostępu do internetu. 3. Możliwość odsprzedaży i wymiany. Gry na płytach można sprzedać, wymienić lub podarować. Wersje cyfrowe są przypisane do konta i nie można ich legalnie przenieść na inną osobę. Dzięki temu zakup fizycznej wersji pozwala na odzyskanie części kosztów lub dzielenie się tytułami z rodziną i znajomymi. Warto zauważyć, że rynek gier używanych wciąż kwitnie, a niektóre starsze, limitowane wydania osiągają bardzo wysokie ceny na rynku kolekcjonerskim.
4. Niższe ceny i promocje. Fizyczne kopie gier często są dostępne w niższych cenach, szczególnie po premierze. Można je znaleźć w promocjach w sklepach stacjonarnych i internetowych, a także w wersjach używanych. Gry cyfrowe rzadko oferują tak atrakcyjne rabaty, zwłaszcza na premierowe tytuły. Sklepy detaliczne często organizują wyprzedaże, gdzie można zdobyć świetne tytuły za ułamek pierwotnej ceny. 5. Brak konieczności pobierania całej gry. Gry na płytach zazwyczaj instalują się bez konieczności pobierania całej zawartości z internetu, co jest dużą zaletą dla osób z wolniejszym łączem internetowym lub ograniczonym limitem transferu danych. Aktualizacje mogą być konieczne, prawda, ale bazowa wersja gry jest dostępna natychmiast po instalacji. Dla osób mieszkających na terenie o słabej infrastrukturze internetowej jest to kluczowy argument przemawiający za grami fizycznymi. 6. Wartość kolekcjonerska. Dla wielu graczy kolekcjonowanie gier w fizycznej postaci to pasja. Edycje kolekcjonerskie, steelbooki czy unikatowe wydania dodają wartości do kolekcji, czego nie można powiedzieć o wersjach cyfrowych, które nie mają fizycznej formy. Ponadto niektóre gry wydane na płytach zawierają dodatkowe bonusy jak artbooki, figurki czy plakaty, co czyni je bardziej atrakcyjnymi dla kolekcjonerów. 7. Lepsza ochrona przed usunięciem gry z rynku. Zdarza się, że gry cyfrowe znikają z oferty sklepów z powodu wygaśnięcia licencji lub decyzji wydawcy. W przypadku wersji na płytach, nawet jeśli gra zostanie wycofana ze sprzedaży, nadal można ją uruchomić i cieszyć się rozgrywką. Przykładem mogą być starsze gry, które przestały być dostępne w dystrybucji cyfrowej, ale wciąż można je znaleźć na płytach i cieszyć się nimi bez ograniczeń. 8. Możliwość instalacji na różnych konsolach i komputerach. Gry na płytach można instalować na różnych urządzeniach pod warunkiem posiadania odpowiedniego napędu. Wersje cyfrowe często są powiązane z kontem użytkownika i mogą być ograniczone do jednego urządzenia. Dzięki płytom nie musisz martwić się o zgodność z platformą czy problemami z odzyskaniem hasła do konta, co bywa uciążliwe. 9. Ekonomiczny aspekt i archiwacja. Chociaż mogłoby się wydawać, że wersje cyfrowe są bardzo ekologiczne, warto zwrócić uwagę na ich wpływ na środowisko. Serwery przechowujące i udostępniające gry cyfrowe zużywają ogromnej ilości energii. Płyty CD mogą być przechowywane i używane przez lata bez potrzeby dodatkowego zużycia energii. Dodatkowo fizyczne kopie gier są bardzo odporne na przypadkowe usunięcie lub awarię sprzętu. Podsumowując, mimo że wersje cyfrowe są wygodne, gry na płytach CD wciąż oferują liczne zalety, które czynią je lepszym wyborem dla wielu graczy. Posiadanie fizycznej kopii daje większą kontrolę nad grą, możliwość jej odsprzedaży, a także eliminuje ryzyko utraty dostępu z powodu problemów technicznych lub polityki platform cyfrowych. Kolekcjonerzy, osoby ceniące trwałość oraz gracze, którzy nie chcą być uzależnieni od serwerów, powinni rozważyć zakup gier w tradycyjnej formie, wybierając wersje fizyczne, inwestując w długoterminowy dostęp do ulubionych tytułów i budując kolekcję, która może mieć wartość przez wiele lat. I choć oczywiście, moi drodzy, to jest tylko i wyłącznie moja sugestia, to chciałbym, żebyście wszyscy naprawdę pochłonili się nad decyzją następnym razem, gdybyście chcieli kupić jakiś tytuł. Jasne, ja wiem, że jest wygodniej mieć kilka wersji cyfrowych na platformie i kiedy dochodzi do sytuacji, że możemy coś kupić za parę złotych w mega przecenie, to jasna sprawa. Jednak w dniu premiery o wiele lepiej, uwierzcie mi, pokazać wydawcy, że jednak szanujemy płyty. Ja, choć bardzo chciałem zagrać w Alana Wake'a 2, czekałem na wersję fizyczną, którą będziemy ogrywać u mnie na kanale. I wreszcie ją mam. Kiedy czekałem bardzo na Wukonga, wszyscy się ogrywali w tego Wukonga i ja naprawdę wierzyłem, że wyjdzie płyta CD i wyszła. I wreszcie ją zakupiłem i również też ją ogrywamy na moim kanale. Więc czasami warto poczekać i się wstrzymać z tą decyzją, bo na ten moment mam wrażenie, że jesteśmy testowani i cały czas ta granica jest przesuwana i powinniśmy brać sobie pod uwagę te rzeczy. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie w pełni wasza decyzja, co z tym zrobicie, ale ja jestem z wychowania, z takiego pokolenia, które szanowało to, co ma i bardzo lubiło mieć, posiadać fizycznie coś. No oczywiście są młodsi widzowie, którzy wolą wszystko cyfrowe, ale wiedzcie, że za tym się kryje jeszcze jedno dno, które powoli będzie wam odbierać jakąkolwiek wolność w wyborze i w posiadaniu, bo kiedy dojdzie do tego, że będziemy wszystko mieć tylko na platformach, w każdej chwili za pstryknięciem palca mogą takie platformy zostać wyłączone, bądź z dnia na dzień, ponieważ gdzieś w jakimś zapisie regulaminu będzie zawarty mały punkcik, że będą mogli nam podwyższyć o kilkaset procent cenę abonamentu, za który płacimy, a wtedy już nie będzie wyboru i będziemy skazani na uzależnienie, żeby móc grać właśnie od jakichś platform. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że taki materiał troszeczkę pomógł pokazać, ile jest plusów za tym, żeby posiadać takie kopie fizyczne i oczywiście, tak jak powiedziałem, no to się tyczy przede wszystkim konsol, no bo na komputerach już jakby klamka zapadła i jest to zrozumiałe, ale konsole do dziś jeszcze walczą cały czas z tym, żeby mieć ten napęd. Jeśli chodzą jakby na razie plotki, ciche plotki, że PlayStation 6 może nie mieć napędu, gdzie już spekulacje zostały niby rozwiane i mówią, że jednak będzie ten napęd, to ja jednak do końca im nie wierzę i chciałbym, żebyśmy wszyscy byli czujni, żebyśmy nie dali im tego powodu, choćby jak właśnie wypuszczono PlayStation 5 Pro bez napędu. Po co się na to rzucać? Po co się rzucać na model, który nie ma napędu, moi drodzy, który oferuje praktycznie zero zmian pod kątem rozgrywki. Pokażmy po prostu producentom, wydawcom, że chcemy mieć dalej płyty, bo płyty to wolność, a wolność to przede wszystkim komfort grania i cieszenia się wspólnie rozgrywką. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, i do następnego. Cześć!